Zadanie 24, czerwiec CKE 2024. Zadanie otwarte za 4 punkty. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY dane są punkty A o współrzędnych 2 i 8 oraz B o współrzędnych 10 i 2. Symetralna odcinka AB przecina oś OX układu współrzędnych w punkcie P. Oblicz współrzędne punktu P oraz długość odcinka AP. Zapisz obliczenia. Zaczniemy zadanie od przedstawienia sytuacji w układzie współrzędnych i nakreślenia planu działania. Czyli rysujemy sobie układ współrzędnych x oraz y. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punkt A ma współrzędne 2 i 8, czyli tutaj mamy punkt A. Punkt B ma współrzędne 10 i 2, czyli tutaj jest punkt B. Połączymy sobie te dwa punkty. Można jeszcze wpisać współrzędne 2 i 8, B to jest 10 i 2. Dalej, co wiemy? Że symetralna odcinka AB przecina oś OX układu współrzędnych w punkcie P. Symetralna jest to prosta, która dzieli odcinek na dwie równe części i przechodzi oczywiście przez środek i jest pod kątem prostym do tego naszego odcinka, czyli rysujemy sobie symetralną, to jest symetralna. Symetralna oczywiście ma wzór y równa się ax dodać b, bo to prosta, czyli funkcja liniowa jest pod kątem prostym, a tutaj gdzieś będzie punkt P, którego szukamy, bo symetralna przecina oś OX układów współrzędnych w punkcie P. Tego punktu będziemy szukać. Plan działania jest taki, że najpierw wyznaczymy sobie równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B, później do niej wyznaczymy sobie równanie prostej prostopadłej przechodzącej przez środek odcinka, czyli przez punkt S. Ale zanim będziemy wyznaczać prostą AB, wyznaczymy sobie od razu środek odcinka ze wzoru tutaj dostępnego na środek odcinka. W tablicach matematycznych wzór znajduje się na stronie 22. To liczymy sobie XS, czyli pierwszą współrzędną. Dodajemy 2 dodać 10, 2 dodać 10 dzielimy przez 2, czyli to będzie 12 podzielone przez 2, czyli 6. Liczymy YS, czyli dodajemy dwie współrzędne te y-owe, czyli 8 dodać 2 i dzielimy przez 2, czyli 10 przez 2 to jest 5, czyli środek ma współrzędne 6 i 5. No tutaj już nie zmieszczę. A do tego jeszcze wrócimy, to jest istotne. To teraz wyznaczymy sobie równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B. Czyli wyznaczamy równanie prostej AB, czyli przechodzącej przez punkty A i B równanie, czyli y równa się ax dodać b. Przypominam, to jest x, to jest y, to jest x, to jest y i te dwa punkty podstawiamy. Najpierw współrzędne punktu A, czyli w y8 równa się a razy 2 dodać b. Teraz punkt B, czyli 2 jest równe a razy 10 dodać b. Wybieramy metodę rozwiązania, czyli metodę przeciwnych współczynników, czyli pierwsze razy minus 1, czyli minus 8 równa się minus 2a minus b, drugie bez zmian, 2 jest równe 10a dodać b. Spinamy klamereczką. Czy coś tu się nam uprości? No o to chodziło, żeby się uprościło. Widzimy od razu b można skreślić. Minus 8 dodać 2 to będzie minus 6 jest równe 10 odjąć 2 to jest 8a. Dzielimy przez 8, czyli a będzie równe minus 6 ósmych po uproszczeniu przez 2 minus 3 czwarte. To teraz podłożymy sobie tu, czyli 8 będzie równe a, czyli minus 3 czwarte razy 2 dodać b. Upraszczamy, znowu przez 2 to tu będzie 1, tutaj będzie 2, czyli 8 jest równe 3 drugie na minusie dodać b, czyli 8 dodać 3 drugie równa się b, czyli 8 i 3 drugie to będzie 9 i 1 druga to jest b, czyli równanie prostej AB. Równanie prostej AB jest następujące. Tu jest A, podkreślę, minus 3 czwarte x dodać 9 i 1 druga.
Dobrze, to mamy równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B, to teraz tworzymy sobie prostą prostopadłą, czyli równanie symetralnej. To też sobie opiszę. Wyznaczamy równanie symetralnej odcinka AB. Czyli tak, współczynnik A jest równy minus 3 czwarte. Jest to prosta prostopadła, czyli nowy współczynnik to jest A1, nowy współczynnik A2 będzie liczbą jednocześnie odwrotną i przeciwną, czyli 4 trzecie. I oczywiście symetralna przechodzi przez punkt S o współrzędnych 6 i 5. I to wszystko podkładamy pod wzór na funkcję liniową, czyli y równa się ax dodać b. Teraz interesuje nas nowe a i punkt S, czyli x i y. W y podkładamy piątkę, a to 4 trzecie, x to 6 i dodać b. Co możliwe, to upraszczamy. 3 i 6, tu będzie 1, tutaj będzie 2, czyli 5 jest równe 4 razy 2, tu jest jedynka, to będzie 8, dodać b, czyli 5 minus 8 to b, czyli minus 3 równa się b, czyli równanie symetralne, czyli symetralna ma wzór y jest równe 4 trzecie x minus 3. To jest symetralna. To teraz wyznaczamy, bo to nie koniec, wyznaczamy sobie punkt P. Wyznaczamy punkt P. Punkt P jest tutaj, czyli pierwsza współrzędna to x, a druga to jest 0, czyli w miejsce y podkładamy 0. 0 jest równe 4 trzecie x minus 3, czyli by było, to przenosimy na drugą stronę, czyli minus 4 trzecie x równa się minus 3. Mnożymy razy 3, czyli minus 4x to będzie minus 9, podzielimy przez minus 4 i otrzymamy, że x to będzie 9 czwartych. Czyli punkt P ma współrzędne 9 czwartych oraz 0. To teraz podkreślamy, tego punktu P szukaliśmy. I teraz kolejna czynność, którą jeszcze mieliśmy wykonać w tym zadaniu, a mianowicie mamy wyznaczyć długość odcinka AP. Czyli skorzystamy ze wzoru na długość odcinka w tablicach matematycznych. Jest to strona 22. Punkt A sobie podpiszę tu. On ma współrzędne 2 i 8 i liczymy sobie długość odcinka AP. Może tutaj sobie zaczniemy. Pod pierwiastkiem, tak, xb minus xa, to niech będzie xa, ya, xb, yb. Xb, czyli 9 czwartych minus 2 do potęgi drugiej dodać yb, czyli 0 minus 8 do potęgi drugiej równa się. Pod pierwiastkiem będziemy mieć 9 czwartych, gdzie to mogę sobie wcisnąć, tutaj 9 czwartych to jest oczywiście 2 całe i 1 czwarta. 2 całe i 1 czwarta odjąć 2 to dostaniemy po prostu 1 czwarta do potęgi drugiej dodać minus 8 do potęgi drugiej równa się, dalej liczymy pod pierwiastkiem, to będzie 1 szesnasta dodać 64. Gdy to dodamy, to pod pierwiastkiem będziemy mieć 64 całe i 1 szesnasta, czyli długość odcinka AP będzie wynosić pod pierwiastkiem, mnożymy 64 razy 16 plus 1 to jest 1025 podzielone przez 16 równa się. I teraz gdy podzielimy sobie przez 25, to będzie 41, czyli 25 razy 41 przez 16 i to będzie równe. Pierwiastek z 25 znamy, bo to jest 5. Pierwiastka z 41 nie znamy, zapisujemy tak. I pierwiastek z 16 to 4. No i dobrnęliśmy do końca, bo tak, mamy wyznaczoną długość odcinka AP oraz punkt P, jego współrzędne. Zatem, żeby było to dobrze widać, to zapiszemy tak. Tu mamy odpowiedź AP równa się tyle oraz punkt P ma współrzędne 9 czwartych i 0. No i na tym zadanie kończymy.
Sporo elementów, dużo obliczania, ale efekt końcowy jest tutaj widoczny.